Z czym kojarzą się Wam smartfony Xiaomi? Może ze świetnym designem, może z tym, że mają unikalne rozwiązania? Bo mi w ogóle nie. Mi się kojarzą z tym, że są bardzo tanie i każdy może sobie na nie pozwolić. I tak naprawdę Xiaomi Mi dziewięć T, którego mamy okazję dzisiaj testować, przeczy temu wszystkiemu, bo to jest smartfon ładny, to jest smartfon unikatowy, ale nie najlepiej wyceniony. Bo Xiaomi Mi dziewięć T to smartfon kosztujący tysiąc pięćset dziewięćdziesiąt dziewięć złotych, przynajmniej w oficjalnej dystrybucji, bo w jakichś bestcenach, Empikach, Dragonistach i tak dalej kupicie ten smartfon taniej, ale bez gwarancji, czyli jak z Chin. I za te tysiąc sześćset złotych to jest smartfon na pewno ciekawy dla osób, które szukają czegoś nowego, czegoś niebanalnego, ale niekoniecznie dla osób, które szukają po prostu jak najszybszego procesora, jak największej wydajności, jak najlepszego aparatu, bo jeżeli należycie do takich osób, to możecie już w tym momencie przestać oglądać ten materiał i po prostu kupić trochę droższego Xiaomi Mi dziewięć bez T. I żeby się o tym przekonać, wystarczy spojrzeć na specyfikację techniczną tego smartfona. No, co prawda mamy tutaj akumulator cztery tysiące miliamperogodzin, starcza bez problemu na cały dzień pracy. Co prawda mamy tutaj sześć giga ramu, czyli w smartfonie za tysiąc sześćset złotych dosyć dużo. Ale oprócz tego mamy też procesor Snapdragon siedemset trzydzieści, który co prawda jest absolutnie wystarczający do wszystkich zadań, ale nie jest to procesor sztandarowy, flagowy, taki jak chociażby Snapdragon osiem pięć pięć. Trzeba mieć tego świadomość, że to jest procesor nowoczesny, energooszczędny, ale nie tak szybki jak te najszybsze, do czego przyzwyczaiło nas Xiaomi w półce poniżej dwóch tysięcy złotych. Ustaliliśmy, że to nie jest smartfon dla fanów najwyższej wydajności. Ale pomówmy o takim elemencie specyfikacji, który jest ważny dla takich zwykłych użytkowników, czyli o ilości pamięci wewnętrznej, bo tutaj mamy sześćdziesiąt cztery lub sto dwadzieścia osiem gigabajtów, czyli moim zdaniem jak najbardziej wystarczająco, ale lepiej zastanówcie się, którą wersję smartfonu kupicie, bo Xiaomi Mi dziewięć T nie wspiera kart microSD, tutaj takiej karty nie włożycie i tyle, nie rozszerzycie pamięci. Mamy za to dual SIM-a, więc jak macie dwa numery, dwie karty SIM, jak najbardziej możecie z tego korzystać, co przydaje się między innymi na wyjazdach zagranicznych albo jeżeli macie numer służbowy i prywatny. A skoro już jesteśmy przy tych standardach łączności, to niczego tu nie brakuje. Wi-Fi A C, G P S-y, Bluetoothy i tak dalej, wszystko jest. N F C do płatności też jest, więc możecie sobie zapłacić tym smartfonem i tyle, bo to jest bardzo nudna część recenzji zawsze, więc nie chcemy o tym mówić więcej.
Powiedzmy teraz za to o rzeczach ciekawych, czyli o tym, co wyróżnia ten smartfon. Bo to jest smartfon robiony właśnie nie dla entuzjastów, tylko dla zwykłych ludzi, o czym świadczy między innymi zastosowanie ekranu AMOLED. I co prawda to nie jest jakiś AMOLED najlepszy na świecie, powiedziałbym, że raczej z tych gorszych, mniej więcej jak w Xiaomi Mi dziewięć, a nie jak w Samsungu Galaxy S dziesięć, ale nadal jest to bardzo ładny ekran, ładniejszy od większości I P S-ów dostępnych na rynku. Mamy tutaj też bardzo ładną obudowę, która łatwo zbiera odciski palców, więc ją szybko wytrę. No ja myślałem, że z designem smartfonów tak naprawdę nie da się już nic zrobić, że każdy szkło, metal, premium design i tyle. Nie, to jest telefon bardzo ładny. Ktoś powie, że być może odpustowy, zwłaszcza w czerwonej wersji, bo poza taką niebieską mamy też czerwoną, ale to mi się podoba, bo to jest może właśnie takie trochę odpustowe, ale to jest coś nowego, bardzo fajne. A jak ktoś nie lubi takiego odpustowego designu, to zawsze może sięgnąć do pudełka ze smartfonem i skorzystać z etui, które jest matowe, czarne, bardzo ładne, jedno z ładniejszych etui dostępnych na rynku, takie jak miał Xiaomi Mi Mix dwa, miał Xiaomi Mi Mix trzy, a inne smartfony Xiaomi miały takie silikonowe kondomy, nie bójmy się tego słowa. A tutaj w końcu wkładamy smartfon do etui i wygląda może nie pięknie, ale na pewno normalnie. O tym, że jest to smartfon robiony dla ludzi, świadczy też jego design z przodu. No bo zobaczcie, mówiłem już co prawda o tym AMOLEDzie, ale tu nie ma notcha, nie ma wcięcia, nie ma nic, to jest po prostu bardzo ładne. Jeżeli interesujecie się smartfonami, to już pewnie domyślacie się, jak udało się to uzyskać. Otóż z przodu mamy kamerę, która jak widać bardzo się brudzi. Jak się brudzi i tyle syfu tam się dostaje, to pewnie za długo nie wytrzyma. Niestety, taka moja refleksja teraz. Ale generalnie rozwiązanie nowatorskie, rozwiązanie bardzo ładne, fajne, które nie zabiera w ogóle przestrzeni w ekranie. Ile wytrzyma? Będę brutalnie szczery. Nie wiemy. Jezu, tu znowu jest jakiś syf. Nie wiem, ile wytrzyma, ale mam nadzieję, że jak najdłużej. Więcej nie mogę powiedzieć. Poza tym, z rzeczy dla ludzi bajeranckich mamy jeszcze czytnik linii papilarnych, który nie jest z przodu, z boku i tak dalej. On jest w ekranie, jak każe najnowszy trend. I jak działa? Zadziałał, bo chciałem pokazać, że nie działa, bo on działa średnio. Raz działa, raz nie działa, jak wszystkie czytniki w ekranie, nie różni się specjalnie od tego w Xiaomi Mi dziewięć T. O, w końcu nie zadziałał, a teraz zadziałał. W każdym razie czytnik jest, ale w mojej opinii jest oczywiście gorszy od tych, które były z tyłu obudowy. Więc nie polecam, ale nic lepszego w tej cenie obecnie nie dostaniemy. Z rzeczy dla ludzi, ostatnia już obiecuję, mamy też wyjście słuchawkowe, które coraz rzadziej znajduje się w smartfonach. I to była ciekawa rzecz, chętnie z niej korzystałem, żeby sobie przypomnieć, jak to się słucha muzyki na przewodowych słuchawkach, bo w sumie od roku tego nie robiłem. Taki powrót do przeszłości, ale niektórzy to lubią.
Teraz warto powiedzieć kilka słów o aparacie, a w sumie o aparatach, bo tutaj mamy trzy, z przodu mamy jeden, ale go nie widać, wcześniej go pokazywałem. No i właśnie te aparaty. Wiele osób z jakiegoś powodu uważa, że Xiaomi Mi dziewięć T robi zdjęcia jak sztandarowy smartfon. I to jest trochę wina Xiaomi, bo nazwali to Mi dziewięć T. Kiedy Mi dziewięć to jest ich flagowiec, to Mi dziewięć T to pewnie jakiś Mi dziewięć Turbo czy coś. Yy, nie, to nie jest turbo, to jest po prostu tani smartfon, który z jakiegoś powodu tak nazwano. Pamiętajmy, że w Azji to jest przedstawiciel serii Redmi, tej tańszej, a nie żadne Xiaomi. Yy, więc powiedzmy o aparacie, który jest po prostu średni. Jeżeli oczekujecie takiego aparatu, jak mają flagowce, sztandarowce, czy jak je nazywać, generalnie najdroższe smartfony, no to nawet nie zastanawiajcie się nad tym smartfonem, bo on absolutnie nie ma sensu. Ale z drugiej strony pamiętajmy o jego cenie, bo to kosztuje tysiąc sześćset złotych i ma wiele fajnych bajerów. Ma duży akumulator, ma całkiem niezłą specyfikację, więc patrząc całościowo, to ten aparat tutaj jak najbardziej pasuje. Więc jeżeli nie jesteście fanami fotografii takiej najlepszej, jakościowej, smartfonowej, jeżeli tą fotografią nie zarabiacie na życie, to ten smartfon możecie kupić. Ale ja tutaj mówię tak bardzo ogólnie, dlatego warto przypomnieć, jakie aparaty w ogóle mamy. Mamy aparat standardowy, mamy też aparat szerokokątny, który świetnie nadaje się do robienia zdjęć krajobrazowych, no i mamy aparat, który przydaje się do robienia zoomu, taki bardziej portretowy, czyli to jest taki standardowy układ, który obecnie mamy. Oczywiście Xiaomi się tutaj też chwali, że czterdzieści osiem megapikseli, że co to nie to. No tak, to dużo, tylko to o niczym nie świadczy. To po prostu magia liczb. To, co mi się podoba w tym smartfonie, to jest akumulator, który ładujemy za pomocą U S B C i ma pojemność cztery tysiące miliamperogodzin, co oznacza, że bez problemu wytrzyma cały dzień albo prawie cały dzień u osoby takiej jak ja, która bardzo aktywnie korzysta ze smartfona, a u osoby, która korzysta ze smartfona normalnie, bez problemu starcza na dzień albo nawet na dwa. Generalnie bardzo, bardzo fajne wyniki. No właśnie, czy kupić Xiaomi Mi dziewięć T? Wbrew pozorom nie jest łatwo odpowiedzieć na to pytanie, bo jeżeli spyta mnie o to taki zwykły użytkownik, który nawet nie wie, co to Xiaomi, albo tylko o tym słyszał, to powiem, że tak, bardzo dobry sprzęt, generalnie wystarczy Ci do wszystkiego. Duży akumulator, fajna wydajność, aparaty całkiem znośne, no i ma te bajery, że ma ładną obudowę, ma ten aparat, który się wysuwa, no i wyjście słuchawkowe, żebyś mógł sobie użyć swoich starych słuchawek. Generalnie super. Ale pamiętajmy, że fani Xiaomi to taka oddzielna kategoria ludzi. Dla nich to wydajność, procesor, RAM, dbaj o procesy, oszczędzaj pamięć i tak dalej, prawda? No to nie jest telefon dla nich. Dla nich telefonem jest Xiaomi Mi dziewięć.
A Xiaomi Mi dziewięć T może się okazać, że będzie dla nich rozczarowujący, no bo jednak procesor po prostu szybki, a nie ekstremalnie szybki. Jednak te podzespoły nie takie, jak powinny być. Ale jeżeli nie zwracacie uwagi na aparat, żeby był najlepszy, na procesor, żeby był najlepszy i po prostu szukacie bardzo solidnego średniaka, to Xiaomi Mi dziewięć T będzie bardzo dobrym smartfonem, który polecam. No dobra, ale to ja polecam ten smartfon, a Wy możecie mieć zupełnie inną opinię, dlatego teraz prośba, żebyście w komentarzach tam napisali, czy to jest dobry smartfon, czy nie. Tak Waszym zdaniem, bo wiele osób nie tylko ogląda filmy, ale też czyta komentarze, więc nawet Wy możecie pomóc wielu osobom w procesie zakupowym. Poza tym, jeżeli film się podobał, łapka w górę, jeżeli się film nie podobał, łapka w dół, klikamy w subskrypcję, dzwoneczki i tak dalej i widzimy się niebawem. Cześć!